Tubson na Blitzcranku.
To idź mu pa... zrób, kur- Przecież ten gościu dopiero przybiegł na koniec, przecież jeszcze zdążyłem dać mu z główki raz.
<laughs> Co on tak tu gada jak najeba? Nie. Jest też w tym odcinku najnowszym ta afera o mnie. Mammon i choroba wygrała. O nie. I ostateczny koniec challenge'u. Zobaczymy.
No, no B, mid, mid, mid A.
Are you fucking cheating?
Oh, low, you have.
Are you fucking cheating, bro?
No, look your F P S.
I do not see my F P S, it's five hundred, what the f you mean? Rozumiesz klienta?
Good for us.
Rozumiesz? Go...
Have uh, settings for it.
No, no, it's not, I will leave if it's it. Ty, no wyjdę z gry zaraz, no.
Stay back, B.
I weź graj w to, ty. I co mam teraz zrobić?
They are B.
I co ja mam teraz zrobić, powiedz mi, jak gość tak gra? I mówi, gdzie jest przeciwnik. Co ja mam z tym zrobić, ty?
Side already.
And the
Nie wiem, bo w tym momencie mi się odechciało grać w C S a, jeżeli to tak działa, to na tej mapie stuprocentowo wiesz, gdzie jest przeciwnik.
Can you drop something?
Rozumiesz, o co chodzi? To jest... To jest... Ja jak oni mogą sobie pozwolić na takie coś. I na tym, na tym są mistrzostwa albo były rozgrywane, to teraz przejrzeć te mecze, ty. No to jest śmieszne. To jest śmieszne, stary, ty. Jeżeli tak by było.
uh, two B, it's B, B mid.
No i rozumiesz, patrzy w ścianę i mówi, gdzie są. No co o tym myśleć?
Kurwa.
Yellow, what?
And that's the reason we are fucking losing. And that's the fucking reason that, that we are losing. I even scream to you where he will be.
Yeah, I was in cave.
O Boże święty.
I cannot have open.
To jest niesamowite, jak, jakich ludzi dobiera.
O Boże święty.
Move to purple.
Yeah.
I stracę czwarty level przez takich ciotków, rozumiesz?
Siema, siema. Ogólnie to Rybson na tym challenge'u tak podchodził do Mammona spokojnie i w ogóle miły był. I ten challenge się skończył po trzech czterech dniach. A jak te Samir dar na niego mordę i się co chwilę kłócili, to w chuj dłużej grali. Nie wiem, jak to działa. <laughs> Nie może o to mu chodzi, że wiesz, brakuje mu takiej, wiesz, awantury. Niektórzy ludzie tak mają, serio, że oni żyją takimi kłótniami, jakimiś tam pierdołami jebanymi. Niektóre babki tak mają. Masakra. Wtedy trzeba dać sobie spokój. No i Mammon też tak ma.
Zobacz. Dude, you are dog shit. You are f***ing dog shit. You know, you are dog shit.
<laughs> Ty, jaka pierwsza wiadomość, k***a, od widza na czacie. Mammon ma aferę z tuleją. Odezwał się kumpel z liceum, męczył gli... Musiał chodzić do pedagoga szkolnego. Zapytaj go o wycieczkę do Świętej Lipki. Ze się i banuje za to na czacie. <laughs> <laughs> Co to k***a? Serio? Takie coś jest? Nie wiem. Ktoś musi to zweryfikować. Wiesz, może jak ktoś mu tam pier... jakieś głupoty, to po prostu sam fakt tego, że to są takie pierdoły spamowane, to to usunął. To niekoniecznie musi być prawda, ale nie wiem, no. Trzeba to zweryfikować.
You should know after this that you are dog. You are not supposed to be on that level, you know that, right? You are not supposed to be on that level. You bring people down.
Nawet donatował, jak zbanował na czacie, chodził z nim do liceum typ. Tak, ale który? Ale jaja, to trzeba zweryfikować. Możliwe, że jest gościu, który chodził z Mammonem do szkoły. Wow. Jest taka osoba, ja pierdzielę. Nie wierzę. Czy to jest osoba, która widziała Mammona kiedyś na żywo i coś z nim robiła? To jest jakby ktoś zrobił zdjęcie Yeti. Serio, Mammon taki kur... to jest taki rzadki okaz.
No nie wiem, stary, ja nie mogę wyżej iść przez takiego gościa, rozumiesz? I on nawet nie jest w jednym procencie podobny do, te, do tego, co my gramy.
Mammon już w liceum miał zryty łeb. Pojechali na wycieczkę w pierwszym liceum, siedział za jakąś Paulinką rudą i zdemencił, miał lipę później. Kurwa gadasz. Ciekawe wiadomości, ale czy to jest prawda? Kurde, nie wiem. Trzeba zweryfikować. Jakieś zdjęcie klasowe, kurwa, czy coś. O Jezu, no to to by, to by był dowód na miliard tysięcy procent. Zdjęcie klasowe. Jest jakiś młody gościu i tam Mammon. O mój Boże. Ciekawe, czy jest coś takiego. W ogóle o czym my gadamy, kurwa? Czy ktoś ma jakieś zdjęcie klasowe z Mammonem? Trochę to dziwne. <laughs> No ale to taki ciekawy człowiek, że chuj wie, co on tam robił, <laughs> czy on istniał w ogóle. To jest eksperyment jakiś.
On nie ma w ogóle pojęcia, co się dzieje na tej planecie. Chłopy wybiegają, strzelają we mnie, a ja z kamery po śmierci widzę, jak on se granata ustawia, żeby odbić od ściany. To o czym my to w ogóle gadamy?
I dlatego Mammon nie ma kobiety, bo jest zboczony. Mam kumpli brzydkich jak noc, a mają babę. To akurat yy, D Z, masz rację. Ja to często mówię na live, że ogólnie chłopy za bardzo sobie wkręcają do głowy ten wygląd i tak dalej. Tacy niepewni są niepotrzebnie. Jestem w stanie, w stanie to uwierzyć, ale to z tym Mammonem, kurde no, ciekawe.
Zginąłem dlatego, że ten debil, co był na kurniku, zeskoczył i gość go słyszał przez ścianę i się odwrócił i szedł w
Dobra, to są dziwne rzeczy. No musi być jakiś dowód na to. <laughs> Nie wiem, czy to prawda.
stronę lobby. Baran mnie zabił, no nie? Brakiem mózgu swojego. I to jest właśnie to. Bo on był na kurniku. I zeskoczył z tego kurnika i gościu przez ścianę na radiu tam przy rampie
Na kurniku był. Na kurniku tam był gościu. Kiedyś tam Mammon grał z kobitką. Na kurniku.
słyszał, że gość zeskoczył, więc wiedział, że będzie go ktoś puszował, więc ja szedłem na cicho i padłem.
To dziwne, że on wiedział, gdzie idę. To bardzo dziwne, że wiedział, skąd idę. Patrzył w pozycję swojego kolegi, no nie? Ciekawe bardzo. Dlaczego miałby patrzeć w pozycję, którą kryje mu kolega? Ja tego nie rozumiem. Weź mi ktoś wytłumacz, co? Cześć, doktor. Bo ja w tym momencie nie wiem, no nie? Dlaczego miałby patrzeć w pozycję kolegi, który
To prawda, Tubson, co mówisz? Jako baba powiem, że wygląd się nie liczy, jeżeli ktoś jest fajny i ciekawy, a mamon tylko si- i o niczym nie potrafi pogadać. Taki zadób męczący.
mnie nie widział? Nie rozumiem tego, wkur... powoli.
Ja nie wiem, czy można <laughs> mówić, czy nie można.
W ogóle antycheata w tej grze, człowieku.
Można mówić sorda? No to kurwa, witam wszystkich <laughs> na live. <laughs>
Dobra, ulti palej.
Siema, siema.
Aj, niestety. W kripkach. W kripkach, w kripkach się złapałem.
Czy taki cypek zdziwiony? Ty myślisz, że mnie kobietki nie oglądają? <laughs> No się zdziwił. Ile?
Nie lubię na tą rel grać.
Nie lubi. Siema, siema.
No, niestety. Niestety Ezreal, nie wiem. Nie umiem grać z Ezrealem chyba na linii. Nie wiem, co jest nie tak. Okazuje się, że ja muszę tylko w każdej grze...
Czemu k***a wyżej na tego kurczaka?
Nie umiem grać z Ezrealem chyba na linii. Nie wiem, co jest nie tak. Okazuje się, że ja muszę tylko w każdej grze stać turetem, bo będzie mi debili dobierać. I wiem, że tak już będzie to wyglądać. I to się okazuje.
To jest jego awatar, VTuber.
A, niestety. A, jeszcze Fidel. Eee, oni tu są wszyscy. A, się połasiłem na gościa, tam jeszcze inni. Mamy tu dymy. Ale Ezreal to tylko biega, nic nie robi. O, już nie musi. Nie wiem, to Ezreal nic nie robi, tylko biega sobie.
Moja narzeczona jak ogląda, to powiedziała, że jesteś takim normalnym N P C-tem jak ja. Co to k***a znaczy? Czemu ona tak mówi, że jestem jakimś normalnym P C-tem i, i ty też? Nie wiem, <laughs> dziwne.
Dlatego on tylko biega, tak? Smoka mamy. Fajnego.
Tak, kurczaka już częściej widać. On kamery to już nie miał, nie wiem, chyba z miesiąc.
A, nie zabiłem niestety, bo znowu idą we mnie randomowo. No, randomowo trzy osoby we mnie idą.
Tubson, moja mama mówiła, że akurat jesteś fajny i zabawny. O. Można z całą rodziną live oglądać.
Bo poszedłem smoka, zawardowałem. No. To oni darmo to się wchodzą. Do bazy, no.
Mamie pokazywać streamy z oglądania Mona, nice. Kiedyś jakiś widz napisał, że jechał z dziadkiem kilka godzin w aucie, k***a, i leciały odcinki moje. I dziadek tego słuchał wszystkiego. <laughs>
Oj. A, niestety. Szkoda, szkoda.
A to challenge w ogóle.
Że se uciekł. Szkoda.
To jest kontynuacja challenge'u.
No niestety, kurwa, są w trzech.
Niestety.
Kurwa. Dobra, mam już maskę.
Tubson na Blitzcranku.
To idź mu pałę zrób, kurwa. Łajda je pierdolo.
Co jest? Jeszcze raz. Patrzcie. Ładny grab.
Tubson na Blitzcranku.
To
Tutaj Rybson pochwalił.
idź mu pałę zrób, kurwa.
A on taki tekst pierdol.
Łajda je pierdolo.
Jeszcze mówi, że jest łajzaną pierdoloną za to, co powiedział. Ja nie wiedziałem, że macie dalej kosę. Co, o co chodzi w ogóle? Przecież nie ma niby kłótni. Ja czasami wchodzę, on dobrze wie, że ja go oglądam, że wchodzę do niego, że go oglądam, on dobrze o tym wie. Nawet tam pisze na czacie, on to widzi, czyta, odpowiada. Czasem nawet coś tam zażartuje. On ostatnio powiedział, żebym wbijał na R P z nim pograć. Serio, tak powiedział. A nagle taka reakcja. O co chodzi mu? O co mu chodzi? Mammon mu napisał, spierdaj i ty coś śmiesz o szacunku pisać. Jakim szacunku? O co chodzi w ogóle? O co teraz chodzi? <laughs> Serio, o co chodzi, kurwa? Przecież nie było żadnej kłótni ani nic. Nie było żadnej akcji, nic tam nie powiedziałem, nic nie zrobiłem. Mówię, ja często tam wchodzę, do niego piszę. Nawet po tej sytuacji, po tej sytuacji teraz, co jest na filmiku, ja już potem byłem u niego i coś tam pisałem i odpowiedział. <laughs> Nie wiem, o co mu chodzi, zmutował wszystkich i się nie odzywa. Wyszedł z Discorda, wyszedł od Rybsona i koniec challenge'u. Bo Rybson powiedział, że ładny grab, jak Tubson na Blitzcranku. <laughs> Ja pierdolę, o co mu chodzi?
Bartek, dawaj Kamil, challenge jest do zrobienia, ciśniemy dziesięć złotych.
Dzięki, tylko nie ma sensu ten challenge, stary. On będzie średnio co dwa dni p***ł jakieś bzdury, żeby tam komuś pałę zrobić, nie wiem komu.
Żeby pałę mi zrobić. Jak Rybson powiedział, że trafiony hook na Blitzcranku jak Tubson, to pałę mi robi. <laughs> Boże, o co mu chodzi temu człowiekowi?
Tram na to, stary. Nie chce mi się, wszyscy są tacy sami, morda im się zamknie.
Wszyscy są tacy sami.
Inny był koncept grania w tego. Inny miałem koncept grania w to, powiem szczerze. Inny miałem koncept. Kim bym nie grał, wszyscy będą tak samo robić, bo to jest dla nich
Wszyscy będą tak samo robić, ale co? On tylko jeden tekst taki powiedział o mnie. <laughs> Kurwa, no o co mu chodzi? Serio.
dobre i tyle.
I z gry wychodzi. <laughs> Ja pierdolę. Co jest grane?
Niech se ma nawet i dwadzieścia kawinów, będzie szczęśliwy. Idę sobie grać sam gierkę gdzieś. Nie gram już z ludźmi, bo to nie ma sensu. Każdy się będzie przypi***ł, bo będzie walił jakieś głupie teksty.
Głupie teksty.
Bo nie chce mi się, ja też mógłbym do ludziom najgorszymi ich rzeczami, tylko po co?
Najgorsza rzecz. Najgorsza gorsza rzecz. Najgorsza. Że hook trafiony jak Tubson. <laughs> Najgorsza. Nie ma gorszej rzeczy. To jest dziwne, bo on czasami, on czasami jak spikuje Blitzcranka, to on nawet sam coś powie. O, jak Tubson, coś tam, coś tam. Albo wtedy na tym I R L-u, o, Little, little Tubson, coś tam, coś tam. On tak sam nawet coś tak wspomniał o, o mnie żartobliwie. A nagle coś takiego. Ja nie wiem, o co mu chodzi. Raz tak, raz tak. Co jest z nim grane w ogóle?
Jaki jest tego cel? Nie wiem. Byłem nastawiony grać dzisiaj gdzieś do dwudziestej, no nie? Teraz nie wiem, czy mi się w ogóle chce
Serio, on przez ten tekst skończył challenge. Ja pierdolę. Nie wierzę w to.
cokolwiek robić.
Po trzydziestu minutach ciszy magicznie duo wraca. Ciekawe, czy wie, że ma streama. Tak, no on, on, on i tak i tak by grał. To jest oczywiste. On tylko tak o. Odpala live'a i se gra.
Jakbym był wężem, to jakim? Ogrodowym. <laughs> Ja bym był wężem ogrodowym. I bym lał na wszystkich. No co, no, przecież ona nie miała nic, już by była martwa. Eee, już nie wiem, tu już kill był.
O Jezu.
Ja wiem, ale no kurde, no to już kill był i teraz mają przewagę w dwójkę wbili.
Tak, najnowszy odcinek.
Bo poza tym, że kur... jestem wkur... nerwowy, no kur... stary, no każdy taki jest, tak? No nie, no to troszkę inaczej grasz. Nie wiem ci tego wytłumaczyć, nie, nie wiem ci jak to, nie wiem jak mam ci to wytłumaczyć, ale tam troszkę inaczej te gry wyglądały. Tam po prostu pewno, to nie, nie zależało tak, żeby na położu, tylko no zdobywał ktoś w celu dzik jeden przewagę i później wszyscy się biliśmy i on sobie wygrywał, zabijał wszystkich, no i go nie zabiłeś potem. Nie wiem jak to w docie wygląda, ale no w Honie to jak ludzik był nafidowany, to nie szło, bo sam se wpierdolił się w pięciu i zabijał.
O nie, kurwa mać.
Jeszcze zwłaszcza, <clears throat> bo tylko, że tutaj wiesz, no tak, tak, bo one obie bazują też na statystykach postaci. Tutaj tak nie są te statystyki postaci istotne. Tu ci ktoś powie, nie ma many i nic nie robi, a tam nie masz many, masz klikasz prawe myszki, autoatakami zabijasz. Wiesz, o co mi chodzi? Po prostu masz ludzika, który jest A D carry, to on może kur... mieć many, ale on już jest nafidowany, bo ma itemki dobre na damage, na szybsze te.
Co on robi?
No właśnie, statystyki postaci też przede wszystkim, wiesz?
A?
Jak sobie dobrze nadbufujesz, to to nie jest taki atak speed jak tu, że bijesz raz, dwa, trzy, tylko tam masz gościa nawidowanego, jest i cię nie ma, rozumiesz? On to był specyficzny, tam nie banowali za nic, tam się kur... z Rosji na mikrofon jak dopadł, to ja pierdolę. Tam banów nie było w ogóle za to, dopiero z jakimś... Fajnie, no to fajne było, bo nie było czegoś takiego, wiesz, że, że traciłeś coś, no nie, po prostu. Odpowiadał ci, to se mutowałeś. No bo se nie odpowiada ci się, to se mutujesz, wiesz, o co mi chodzi? Wiadomo, jak ktoś tam prze, przesadzi z czymś dos dosadnie, tak, wiesz, ukierunkowany jakiś, no tak, tak, jakieś ukierunkowane takie chamskie słowa, to jest co innego niż tam po prostu ktoś się nawiązywał ci, że jesteś nubem pierd... Gość oglądał zgłoszenie, zobaczył, no miał rację, no i, no i tyle, no wiesz, o co chodzi. <laughs> No, szkoda, że nie chciał z tego dobić, patrz, jeden autoatak, jeden autoatak!
Co on?
Jak był, dlaczego umarłby? Ma pół życia, gość bił mnie, turet bił mnie, gościa nie było. Jakby umarł, używając jednego autoataku? Bo to pół sekundy by został dłużej i by se go zabił, no. Przecież ten gościu dopiero przybiegł na koniec, przecież ja jeszcze zdążyłem dać mu z główki
<laughs> Co on tak tu gada jak naje... Nie wiem. On streamuje k***a, po dwadzieścia godzin, to tak gada.
raz jeszcze ten. Ja bym w ogóle nie zginął, bo ja bym sobie uciekł, ja bym nie musiał tam w ogóle wskakiwać potem, bośmy wcześniej go zabili. Wiesz, bo ja nie mówię, że ja, ja miałbym, ja bym ten, bo ja na pewno ten, ale to wydaje mi się, że ten jedna atak mógł wydać, mógł. No chyba, że Kajsa, jeszcze tym bardziej, że ma te itemy jakieś, no nie wiem, no wydaje mi się, że mocna jest Kajsa, mógł.
Wow, gold.
<laughs> No ja spoko, no ale no, we dwóch na mnie, no ale normalnie to miałem nawet platynę ostatnio. I to koleżanka mi pomogła wbić, pyk.
No, już kur... Powiedział, że mu koleżanka wbiła.
Pyk.
I tego też patrz. Dam mocno. A patrz, ale mnie może bić turet, patrz. Te dwa, trzy hity.
No, no, no.
Ale wysadzaje się. No i taka Caitlyn.
Co Caitlyn? Koniec.
Niestety. Niestety. Ich dżunglę zawsze po dwadzieścia H P mieli.
Tuba dwadzieścia siedem ludzików w Hero Warsach, haha Tbie Sonic miał trzydzieści w jeden dzień, a u ciebie się przewija kilka tysięcy osób, nikt cię nie szanuje Kamil pięć złotych.
No ja nie poradzę na to, że widzowie nie są widzami. No co ja ci poradzę?
<laughs> Kurde, jak go, jak go <laughs> tak nakręcają ci ludzie w donatach.
Tak jak ty nigdy nie będziesz mądry. Też nie poradzę na to nic. Nie wiem, widziałem Yasuo, myślałem, że chciał akcję robić, a on wtedy do,
Jest ciekawe pytanie. Tubson, jak myślisz, ile byś dni wytrzymał żyjąc tak samo jak Mammon? Nie wiem, serio. Ja już mam tak w głowie, że ja nie pójdę na siłownię jeden dzień. Czegoś tam nie zrobię, to już ku- nie mogę wytrzymać po prostu. Kiedyś tak nie miałem. Kiedyś długo tak sobie siedziałem, grałem, kur... jakieś chrupki wpierdałem non stop i tak mogłem kilka miesięcy z rzędu. Teraz jeden, jednego dnia nie mogę wytrzymać. Nie kurwa, no nie mogę, nie, nie mogę, no. Ale nie miałem tak zawsze. Teraz tak mam. Ja bym nie mógł jak Mammon, serio. Ja, ja bym zwariował, kurwa, serio, zwariował. Zwariowałbym, kurwa. Codziennie chodzę zawsze, codziennie. Chyba że jakoś tam czasowo coś, coś się nie uda, ale zawsze, cały czas.
do creepów pobiegł.
Full body codziennie? Nie, no jak całe ciało codziennie? Wiesz, jednego dnia tam, nie wiem, biceps i coś tam jeszcze, drugiego plecy plus coś tam, tak dwie rzeczy na dzień, żeby potem odpocząć i się zregenerować, bo jakbym tak piłował non-stop w kółko to samo, to, no to by to nie miało sensu. O, pan! A nie.
A nie...
Siema, siema.
A, pierd... Nie zauważyłem.
Wow, a co to jest? Muzy- muzyczka jak z intro, jakaś wiadomość na środku. Tego jeszcze nie było. Można powiedzieć, że udany dzień chłopaku. Ale Kamil zamiast pójść spać, został na czacie Rybsona i usłyszał coś, co mu się nie spodobało. Oho! Jakaś wstawka. Zobaczymy.
W pewnym mieście wielkie poruszenie.
Bez kitu chuj, ten challenge idę grać w G T A.
Zdjęcie, nie mogę z tego zdjęcia. Co to za pomysł był w ogóle? Co za awatar?
Wystawiali niesłychanie piękne przedstawienie. Wszyscy dobrze się bawili, chociaż
<laughs> To, to tak jak ja miał taki awatar, o, z taką miną. <laughs>
był wyjątek.
Ale co mówiłeś o tym mamonie, że cię zablokowała na Twitchu.
Na Twitchu, na Discordzie i mnie zbanował, co?
Ale dobra, ale jaka była geneza? Powiedz mi od początku, jak to było, że
Dziewczyna Rybsona i Rybson. Coś gadają. Zobaczymy.
ty przeczytałeś wiadomość, że Tubson hook, tak?
Nie! Ja, ja, nie, to było dzisiaj rano.
<laughs> Analiza kur... wieloosobowa. <laughs>
No.
Widzisz, to trzeba być chyba na bieżąco z Lorem Mamonem.
Afera Tubsonowa.
No właśnie ja nie wiem, bo ja tak...
Mammon grał Blitzcrankiem i Mammon za jednego hooka rzucił.
No.
Tam już kurwa wyszedł, ja mówię tak, Tubson na Blitzcranku. I on mówi tak, to wypier... pałę robić. I mnie, i mnie wtedy, wtedy się obraziliśmy. A chuj. I teraz ja czytałem, że y, jeden Mammon, zero nóg, K N F, aż po grób coś takiego. I Mammon powiedział, że jestem łajzem i że wypier...
No. No tak, ale wiesz, z mamonem się trzeba obchodzić jak z płatkiem śniegu trochę.
No właśnie nie! Mammon
No tak właśnie, bo inaczej... Chociaż kur... wiem, no. <laughs> No bo rzeczywiście, on tam kiedyś grał duo z... Kto to był? On tam grał kiedyś duo z takim gościem i on go k***a cisnął codziennie, tak krzyczał k***a, nawet na niego. I oni dłużej grali niż Rybson. Z Tesamirem. To był Tesamir. Grali challenge i ten Tesamir tam jechał po nim, k***a. <laughs> Wyzywał go, mówił, ty śmieci pierdolony. <laughs> I tam grali dłużej w ogóle, nagle. Paradoks. A tutaj Rybson, tu tak o, tak spokojnie, tutaj tak milutko mówi do niego i patrzcie, koniec. Może właśnie trzeba tam kurwa z nim jechać. Nie wiem. Nie wiem, dziwne to jest.
Wiesz, to oglądasz. I tak Mammon, Mammon i tak wrócisz, i tak wrócisz.
A on na streamie.
Oboje to wiemy, że i tak
Też jestem tego zdania, że on wróci. Mammon już nie ma ani jednego kolegi. Ani jednego. Takiego do grania. Nikt. Tylko Rybson. Na pewno wróci. Też tak mi się wydaje. Bo on nie ma z kim siedzieć, a on musi do kogoś otworzyć paszczę. On nie może być samotny, boi się.
wczoraj tak dużo graliśmy, bo był ban. Za co był ban? Tego Mammon mi nie powiedział, to wiem też. Mammon na off-streamie wyzywał ludzi, że go stream snajpują.
Co?
Na off-streamie. I dostał bana dziesięć dni. I Mammon wczoraj graliśmy normalnie, rozeszliśmy się, było git, na dzisiaj byliśmy umówieni. Mammon wczoraj stwierdził, po tym jak przeczytałem pas czatu, że jeden Mammon zero nóg, K N F aż po grób. Mammon mnie zablokował na Discordzie, zablokował na Twitchu, zbanował na Twitchu, teraz już mnie odbanował. Dlatego, że dostał bana na Five City.
I grałem sobie normalnie. Więc whatever. Po prostu nie gramy. I tyle. Ja z Mammonem więcej już rzeczy żadnych nie będę robił, bo to nie ma sensu.
Poddał się. Czyli kolejny kolega... <laughs> Kolejny kolega mamoński, co już przepadł. <laughs> Był już Cinkro, był już Rybson, był już ktoś tam, był ktoś tam. I kolejnego kolegi nie ma. <laughs> Do kolegi. Ja pierdzielę. Twitter Rybsona? Czekaj, wpiszemy. Wystarczyły trzy dni grania z Mammonem, żeby zarazić się konfi- konfidentozą. <laughs> Koniec, G G, kur... Już nigdy nie będą grać, nie ma chuj.